W piątek, ósmego czerwca, w Zespole Szkół w Czarnem otwarto klub kibica. Uczestnicy akcji, ubrani w stroje w barwach narodowych, świętowali inaugurację UEFA Euro dwa tysiące dwanaście. O szczegółach młodzieżowej strefy kibica opowiedzieli nam nauczyciele z zespołu szkół i jednocześnie zagorzali kibice reprezentacji Polski, pani Wioletta Szczepanik i pan Janusz Winnicki.
Nauczyciele wychowania fizycznego Zespołu Szkół w Czarnem w związku ze zbliżającym się świętem dla wszystkich Polaków Euro dwa tysiące dwanaście wymyślili takie hasło Kibic, Dzień Kibica w naszej szkole. Wszystkie dzieci, młodzież przebrała się w tym dniu za nasze barwy narodowe, nie tylko zresztą za nasze, każdy mógł się przebrać za barwy narodowe wszystkich krajów uczestniczących w Euro dwa tysiące dwanaście. Przyszliśmy przebrani, świetnie się bawimy, dopingujemy, uczymy się dopingować, wspomagać naszych w tym dniu.
Chciałabym powiedzieć, że jest to świetna zabawa. Chcielibyśmy również pokazać mieszkańcom, że my też potrafimy się bawić, że mimo, że jesteśmy z dala od wielkich stadionów, to w Czarnem również też trwa kibicowanie. Zachęcamy wszystkich do kibicowania, a jednocześnie uczymy dzieci, jak wspaniale się bawić w tak wielkim święcie. My, może nie wszyscy są za piłką nożną, ale my jesteśmy gospodarzami i chcemy pokazać, jak serdecznie wszystkich witamy u nas w Polsce.
Punktem kulminacyjnym, jak Państwo widzieli, było tutaj spotkanie na tym czerwonym boisku na długiej przerwie, wspólne zdjęcie, wspólny doping, nauka tego dopingu, śpiewanie hymnów z Euro dwa tysiące dwanaście, ale oprócz tego na holu bawiliśmy się wspólnie, tańczyliśmy. Na lekcjach wychowania fizycznego są różnego rodzaju konkursy z nagrodami, z drobnymi oczywiście nagrodami. Lekcje oczywiście trwają, ale przerwy i lekcje wychowania fizycznego to, to jest właśnie święto dla dzieci. Wymyśliliśmy jeszcze konkurs, który trwa przez cały Euro, Kibic Ekspert. Każdy uczeń ma, może wrzucić do urny, przed gabinetem wychowania fizycznego jest urna, wrzucić typ, wynik z każdego meczu. Punktujemy, będziemy podliczać te punkty i na koniec roku wytypujemy najlepszego ucznia, eksperta, kibica Euro dwa tysiące dwanaście i oczywiście jakąś nagrodę ufundujemy.
W świętowanie inauguracji UEFA Euro dwa tysiące dwanaście włączyła się aktywnie większość uczniów zespołu szkół, począwszy od najmłodszych klas szkoły podstawowej, na najstarszych klasach gimnazjum skończywszy. Dzieci i młodzież zjednoczyły się, by wspólnie bawić się i świętować otwarcie Mistrzostw Europy w piłce nożnej. Będąc pośród młodych kibiców, nie pozbawiliśmy siebie możliwości zapytania niektórych spośród nich o przewidywany wynik meczu otwarcia, w którym reprezentacja Polski zmierzyła się z Grekami. Oto typowane wyniki.
trzy jeden.
Choć jak wiadomo, przewidywania te nie sprawdziły się, młodzi kibice wciąż nie tracą nadziei na wyjście z grupy naszej drużyny narodowej. Wszystko rozstrzygnie się podczas sobotniego meczu z Czechami.